Dzień dobry albo dobry wieczór. Dzisiaj mamy taki kod błędu P zero sześć D D. Co się dzieje przy tym błędzie? Jeżeli jedziecie autostradą takimi dosyć wysokimi prędkościami sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, auto wchodzi w tryb awaryjny, zjeżdżacie na bok, gasicie, odpalacie i znowu można jechać. I znowu łapiecie taką większą prędkość i znowu jest tryb awaryjny, to macie uszkodzony zawór ciśnienia oleju. To jest ten błąd. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda zawór i jak go wymienić i gdzie on się znajduje. Ok, jeszcze jedna ważna rzecz, o której zapomniałem powiedzieć. Ten błąd występuje w silniku D W dziesięć F, czyli słynnym dwulitrowym dieslu sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście dziesięć koni. Zawór wygląda tak. Kosztuje gdzieś około czterysta złotych. Tu macie numer części tego zaworu. Czyszczenie tego zaworu nic nie daje, wiem, testowałem. Tu macie numer części. Tak wygląda. O dziwo nie ma tutaj napisu Fomoko, mimo tego, że dostałem w pudełku Forda. Ok, bierzemy się za wymienianie tego zaworu. Co Wam będzie potrzebne? Albo kanał, albo podnośnik, żeby odkręcić osłonę silnika. Ok, jak już auto mamy w powietrzu, tak jak teraz, albo na kanale, musimy odkręcić osłonę silnika. Tu mam, tu mam asystenta.
Trzecia ręka. Pasa ruchu.
Piękna asystencja.
Cycata, dupiata, zajebista, seksowa.
Dobra, odkręciliśmy osłonę. Ten wyciek to pompa. O. Tutaj mamy ten czujnik, który mamy odkręcić kluczem numer dziesięć milimetrów. Tu mamy odpiąć kostkę i ten czujnik jest do wymiany. Najlepiej to się robi na zimnym silniku, wtedy stan oleju nie jest tak wysoko i nie, nie będzie Wam się spod tego czujnika wylewał olej. Dobra, teraz tak, tu naciskamy ten żółty zysk, ten w środku, ściągamy, odpinamy tę wiązkę, tutaj kluczem dziesięć milimetrów odkręcamy tą śrubkę. Okay. Tu odkręcamy tą śrubkę, tak jak teraz. Wystarczy ją popuścić. Naprawdę jest tu dosyć kiepski dostęp, ale wszystko jest do odkręcenia, do zrobienia.
A słuchajcie, teraz tak, albo wam wyjdzie łatwo rękoma, trzeba nim ruszać na boki, ewentualnie tu pod tą śrubą możecie wsadzić śrubokręt płaski i odciągnąć, zaraz wam pokażę jak. Dobra, tu mamy śrubokręt, wpychamy go w to miejsce, tak jak widzicie tutaj. O, o, jak widzicie, troszkę pokapało oleju. Im cieplejszy samochód, tym więcej tego oleju wam wyleci. Tu akurat jak auto stało, stało parę godzin, ostygło, więc nie jest go tak dużo, ale liczcie się z tym, że poleci tego oleju troszkę. Dobra. Dobra. Ok. Wyciągamy ten czujnik. O, proszę bardzo. O, to mamy stary czujnik. Numery są identyczne jak na tym, który był kupiony i o dziwo też tutaj nigdzie nie mamy znaczka Forda, tylko mamy Citroen Peugeot, ale mniejsza z tym, no, tak wygląda oryginalny czujnik. I teraz zanim go założymy, tą muszelkę, tak jak filtr paliwa, filtr oleju, musimy nawilżyć olejem dookoła. Wciskamy, przykręcamy. Mówiłem, naszykujcie się z tym, że może pokapać troszkę oleju. Wkładamy nowy czujnik. Ok, nie wiem, czy będzie widać. Jest tu mega ciasno. O. Wymiana dosyć, dosyć prosta. On tam wchodzi na tym uszczelniaczu. Tu przykręcamy tą śrubkę, przypinamy kostkę. Przekręcamy tą śrubkę szczuciem. Nie jest to dosyć trudne do wymiany. Ktoś o jakichkolwiek zdolnościach jest w stanie sobie to sam wymienić. Dokręcamy szczuciem. To jest tylko śruba na klucz numer dziesięć, tak więc łatwo ją urwać. Jeszcze tylko tą kosteczkę tutaj przypinamy. Ok. Słychać klik. Troszkę ściereczki trzeba to, co się rozlało, wytrzeć. Tak wymiana, tak wygląda wymiana tego czujnika. Jeżeli się podobało, łapkę w górę. Dziękuję za oglądanie. Cześć Wam.